Państwa na konferencji po spotkaniu, w którym Sokół Ostróda przegrał niestety z zespołem Legii II Warszawa. O krótki komentarz pomeczowy poprosimy najpierw trenera zespołu gości, pana Krzysztofa Darka.
Bardzo trudny mecz dla mojego zespołu, ale bardzo cieszymy się ze zwycięstwa z tych trzech punktów, które były dla nas ważne po porażce w pierwszej kolejce. Paradoksalnie tydzień temu, licząc na 3 punkty, grając dobry mecz, nie mieliśmy ich dziś. Musimy uznać może nie wyższość Sokoła Ostródy, ale to, że była drużyną lepszą w pierwszej połowie i to zdecydowanie. Ale zdobywamy 3 punkty i to jest dla nas ważne. Pierwsza połowa oczywiście pod dyktando Sokoła, natomiast w drugiej już opanowaliśmy sytuację, kontrolowaliśmy wydarzenia na boisku i przy dobrym, szybkim ataku, kolejnym zresztą w tej połowie, zdobywamy bramkę. To tyle tak na prędce.
Dziękuję bardzo. A za komentarz poprosimy pana Karola Szweda.
No ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu. No, na pewno jesteśmy rozczarowani dzisiejszą porażką, ponieważ chcieliśmy dzisiaj ten mecz wygrać i nawet tego nie ukrywaliśmy. No, sprawdziła się zasada, że nie zawsze ten zespół, który tak naprawdę jest w posiadaniu piłki, kontroluje mecz, stwarza sobie sytuację, stara się zdobyć bramkę, ma tych sytuacji mnóstwo, wygrywa ten mecz. No i dzisiaj to odczuliśmy na swoim zespole. Natomiast no, chciałem tutaj pochwalić mój zespół za to, że starał się realizować założenia taktyczne. Wiedzieliśmy, w jaki sposób gra Legia. Jest to zespół, który potrafi operować piłką. Chcieliśmy bardzo wysoko już to zminimalizować na ich połowie i to wszystko nam się udawało. W pierwszej połowie stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji, po których powinniśmy zdobyć bramkę. Natomiast, no, tak jak już powiedziałem, zabrakło troszeczkę skuteczności w tej naszej grze. Na drugą połowę dostaliśmy bramkę na 1-0, na 0-1 i po wyjściu na drugą połowę powiedzieliśmy sobie, że chcemy zagrać troszeczkę jeszcze bardziej agresywnie, zdecydowanie chcieliśmy tą bramkę zdobyć i pójść za ciosem. No, natomiast za chwilę strata piłki w środkowej strefie, gdzie no, to jest zawsze ta strefa boiska, gdzie jest to bardzo groźne, szybkie wyjście. Dostajemy bramkę drugą. I tak naprawdę w tym momencie było nam ciężko wrócić z powrotem do gry. Natomiast no, mówię, w drugiej połowie też mieliśmy kilka dogodnych sytuacji, po których powinniśmy zdobyć bramkę kontaktową. Natomiast, no cóż, dzisiaj przegraliśmy ten mecz, no, natomiast idzie to moim zdaniem w dobrym kierunku. Zespół na pewno pokazał się z dobrej strony, staraliśmy się utrzymywać przy piłce i chyba to tyle, co dzisiaj można powiedzieć na temat dzisiejszego meczu.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania?
Jeżeli nie ma żadnych pytań, to dziękujemy bardzo i zapraszam na kolejny mecz.
Dziękuję trenerze. Gratuluję.